Budują jakieś nowe więzienie na mieście i prawdopodobnie tam trafię. Ej, mam jeden plan, to można powiedzieć, że to jest ostatni skok, jaki chcę zrobić w mojej karierze. Słuchaj, nie wiem, czy jesteś na to gotowy. Zrobię tak zwany napad na rzekę.
Napad kurwa na rzekę?
Robił jeszcze...
No ty, byłem z Seanem na p***ce i on mi dał jakąś y, aktówkę, kurwa, i mówił, żebym tobie przekazał, bo chciał cię gdzieś złapać, ale nigdzie nie mógł. Powiedział, że to...
Aktówkę i masz mi przekazać?
Tak, i powiedział, że to nie jest sprawa na telefon i żebym ci to dał.
Wczoraj się o tym dowiedziałem, dostałem to zaproszenie, no i...
Destiny i Sean?
No... Z tego, co się dowiedziałem, to jest dłuższa bajka ogólnie i tak jak tam jest napisane, to może chciała, może nie, może się bała, nie mam pojęcia, bo nie gadałem z nią, tylko zgadałem wczoraj z Seanem i on mi to dał.
Czy ona mnie zaprosiła na swoje wesele?
Tylko napomknąć, że z tego co wiem, to Destiny jak trafiła do szpitala, mm, poroniła. Była, była w ciąży w tamtym czasie, a jak ją, jak ją postrzelili w brzuch, to zabili wtedy dziecko.
Co?
Wszystko mi się to nie podoba, bo wykorzystała mnie w tamtym momencie. Mogę pojechać.
Wszystko byłoby głupio, jakby ten dom zniknął z powierzchni ziemi. Destiny pojedzie do szpitala, bo tam będą na nią czekały wyniki, a dom przez przypadek eksploduje.
Okej. Z Seanem w środku?
A mogłem ją wydać za chmielarza, kurwa.
Nie mam siły, ja nie mam
Siema, co tam?
Co się dzieje?
siły.
Siema.
Da, da tego, diamentogłowy ma dla ciebie fajna sprawa, wiesz?
Nie mam
No.
No dawaj, diamentogłowy.
siły.
No tylko się trochę zmęczył.
Czym się zmęczyłeś? Co ty kurwa? Wyglądasz jak jakiś żul.
Życiem.
Mamy mnóstwo spraw na głowie, wiesz?
Życiem. Życiem się zmęczyłem, ale, ale, ale wiem, jak się z tego wykaraskać, tylko potrzebuję twojej pomocy.
No nawijaj.
Słuchaj, ostatnio wymyśliłem plan, jak zrobić kasę, ale, ale mi się noga potknęła. Noga mi się potknęła w tym łańcuchu, stary. Po prostu, i jakby to można powiedzieć, e, prawdopodobnie niedługo będę pierdział w pasie. Buduję jakieś nowe więzienie na mieście i prawdopodobnie tam trafię. Ale zanim tam trafię, to muszę uzbierać, <coughs> ale jestem chory, o Boże, <coughs> na raka.
No, no, no.
I mam jeden plan, to można powiedzieć, że to jest ostatni skok, jaki chcę zrobić w mojej karierze. Słuchaj, nie wiem, czy jesteś na to gotowy.
Ale teraz wszystko jest idealnie zaplanowane, dopięte na ostatni gu...
No kurwa jak zawsze, nie?
i nie może się to nie powieść. Ale teraz, teraz jest inaczej.
Domyślam się.
Teraz jest inaczej.
Słuchaj, słuchaj, jest, jest parę planów.
Dawaj, Diamond, mów mu.
To będzie, będzie seria, seria posłuchaj, samochód, który, który za nami stoi, który zainwestowałem w niego kasę jakiś czas temu, to nie jest w przypadku. Widzisz, co tam jest napisane? Gwarantowany for the gods is fair from human by human labs. I co dla was wspólnego? Pójdziemy do Human Labsa i za chemikalia. Ale dlaczego?
Do Human Labs chemikalia?
Za...
Tak.
Tak, ale posłuchaj, dlaczego?
Na chuj to chcesz za jakieś nowe
Ale
Potem wpuścimy
narkotyki?
posłuchaj, po, poczekaj, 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 czekaj, czekaj,
je do rzeki.
Słuchaj, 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 słuchaj.
czekaj.
Co ty chcesz stamtąd pod polą?
Słuchaj, za chemikalia i teraz uważaj. Jest spływ taki niedaleko Sandy Shores, gdzie jest jeziorko i wypływa to do morza, prawda?
No.
Znajdujemy się tutaj na takiej, można powiedzieć, wyspie. Jak zatruję środowisko pier... chemikaliami, zrobię tak zwany napad na rzekę.
Napad kurwa na rzekę?
Robił jeszcze... Nikt jeszcze nie robił napadu na rzekę. Przecieramy k***a szlaki.
I...
Na chuj chcesz kurwa rzekę zatruć?
Bo powiemy, że jeżeli nam nie zapłacą, to zatrujemy.
Posłuchaj, to, to a, poczekaj, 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 zatrujemy rzekę, wyciągniemy kasę od policji i wtedy, nawet jak uda mi się uciec, to i tak zatruję tę rzekę, aby ludzie zaczęli nosić maski, a my przyjmiemy szwalnię i dorobimy się pieniędzy na produkcji maseczek. Wszyscy będą chodzić w maseczkach i wszyscy będą kupowali nasze maseczki, to będzie podwójny
Będziemy sprzedawać maseczki.
Masz, człowieku.
Ale co, ale co, co jest w tym jeszcze potrzebne? <clears throat> Małpa, oddaję swoje duszę.
To jest kurwa najgłupszy pomysł, jaki słyszałem w życiu, przysięgam, kurwa, najgłupszy.
To jest najlepszy pomysł. W życiu nie, do, w życiu nie ma lepszego pomysłu.
Najgłupszy pomysł, serio.
To jest najlepszy pomysł.
Zły pomysł.
To jest najlepszy. Mało tego, jak jechaliśmy do miasta, na stopa złapali, znaleźliśmy prawdziwą małpę, nie taką jak ty, tylko taką owosioną, z bananami. I to prawdopodobnie jest ostatni gatunek w ogóle małpy z Mount Chiliad w ogóle.
Tak, i, i chcemy go w ogóle zapłacić pod negocjacje, aby zapłacili nam za ostatnią małpę żyjącą na ziemi.
Z Mount Chiliad.
Ale to, to swoją drogą. Ale posłuchaj, do, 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 do czego tutaj biję?
Ale gdzieś nam spiła, ale znajdziemy ją.
Zwracam się do ciebie z prośbą i jakby to można powiedzieć, z taką um, inwestycją dla ciebie, że ty byś użyczył pewnej rzeczy, a ja ci oddam jeszcze tego samego dnia.
Jakie rzeczy?
Um, Uwaga, potrzebny mi jest prawdziwy ładunek C cztery.
Na chuj jest prawdziwy ładunek C cztery.
Ja się podobno kosztuje, bo jeszcze próbuję zbudować bombę nuklearną i będę prowadził y, samolot na y, dziesięć kilometrów nad, nad Los Santos.
I nas wszystkich za...
Y, bo, bo
Nie, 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 spokojnie. Nie chcemy wszystkich za... To będzie prawie, chcemy udawać, że chcemy wszystkich.
tak, tak.
To na chuj bomba, możesz udawać, że masz ładunek wybu- kurwa nuklearny.
To nie przejdzie, to ja, ja, ja nie potrafię ściemnić, nie potrafię kłamać.
Słuchaj, po, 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 po prostu po, potrzebuję małej pożyczki. Jeżeli, jeżeli nie uda mi się oddać i w najgorszym przypadku mnie zabiją, to nie wiem, przepiszę na ciebie ten samochód.
<laughs>
Słuchaj, małpa, najlepszą inwestycją jest człowiek, a przed tobą stoi trójka ludzi. Zainwestuj w nas, to jest przepis na sukces, wszystko wyjdzie.
Ale jak wy chcecie kurwa zarobić na tym, że będziecie lecieli samolotem z fake bombą nad Los Santos? Kurwa? Gdzie tu jest zysk?
Okup, okup, zapłacą nam grube miliony.
Wykupią wam nuklearną rakietą w samolot, żeby zdechł kurwa, w powietrzu.
A, a, pot, a potem, a potem k***a, Azjata ze swojego kraju ściągnie k***a, ludzi, oni będą szyć maseczki, a my będziemy mieć upragniony dochód pasywny. Nic nie będziemy robić do końca życia.
Jak wy, jak wy rozp***cie rzekę w Los Santos, kurwa, to miasto zdechnie kurwa, i nikt tu nie będzie chciał mieszkać.
Nie, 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 człowiek ma zdolność adaptacji, człowiek nawet na Marsie przeżyje.
Ale to właśnie fajnie. Posłuchaj, będzie, będzie, będzie jak w takim Mad Maxie. Będzie wszystko, będzie wszystko takie e, post-apo apo, będzie po, post-apo małpa, będzie post-apo chmiela.
No. Lubisz klimat post-apo? Lubisz?
Ja wam powiem tak, ten pomysł jest kurwa, tylko przyszliście tak o rok za szybko, kurwa, <laughs> nie, po z nim.
<laughs> Mówisz, że rok?
Słuchaj, nie,
Rok? Rok?
<laughs> Rok.
do, do, dobra tam!
Tylko rok? <laughs>
My
<laughs>
O!
po prostu nie doprowadzimy do tego, ale no potrzebny nam jest fizyczny chyba, jakby można powiedzieć, ten przedmiot, żeby, żeby, żeby fak, faktycznie tą policję zastraszyć, bo jeżeli ja wyskoczę z
To nie...
Ile potrzebujesz pieniędzy?
termitem, no, no bardziej nie pieniędzy, a prawdziwego ład, ładunku C cztery.
Chcemy C cztery. Plastikon. Plastik, plastikon.
Tak, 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 tak.
Plastikonu. Dokładnie tak.
Ej, słuchaj, no jeszcze tego samego dnia ci możliwe, że pieniądze zwrócę.
Coś mi kurwa to jebie, mi to.
Jeżeli nie, jeżeli nie, to, to, to jeżeli nie, no to kurwa.
Będziesz miał od siana, będziesz latał sobie helikopterem, ustawimy się, małpa.
W sumie nie wiem, co mogę mu zaoferować, bo jak mnie złapią, to prawdopodobnie czeka mnie krzesło elektryczne, ale ja potrzebuję tych pieniędzy.
Dorobisz się.
Wiesz, ile kosztuje ładunek C cztery?
Ile?
Milion dolarów.
Kurwa, to drobne.
Fuck, pierdziela.
Dzisiaj będziemy mieć cztery minimum. Jak wszystko pójdzie, to nawet więcej.
Ma coś, coś tam wasz plan je gównem ogólnie.
No co ty, wszystko jest dopięte na ostatni guzik, wszystko idealnie zaplanowaliśmy.
Ale mogę ci dać mini bombę.
Mini bomba, a co to jest mini bomba?
Mini bomba to jest takie coś, co podkładasz i jest zegarowa. dwadzieścia minut i wypi...
Mhm.
Musimy zmodernizować nasz plan, diamentogłowy.
Tylko że ona jest y, mini, ona tak powiedzmy, że dwa te miejsca parkingowe zajmie ogniem i wypi... wszystko, co jest w jej, w jej, w jej, w jej, w jej, w jej tym, powiedzmy, że zasięgu.
Ale ja mogę ją na przykład zdetonować zdalnie, w razie W.
Możesz spróbować ją rozbroić i wszystko poprzecinać byle jak i wypi*** się ty w powietrze z tą bombą.
No dobra, ale czy jak na przykład ją podłożę, to czy ona zawsze ma ten sam określony czas, czy ja na przykład mogę wypierać...
No. Zawsze ma ten sam określony czas.
Aha, mhm.
Wiesz co, jednak chyba wolimy C cztery.
Ale możesz, ale możesz ją wziąć i wtedy, wiesz, poprzecinać kable i wypi*** ją wtedy, kiedy będziesz obok niej stał, no tylko, że się wypi***asz, nie z nią.
Mm.
Scheiße, das ist nicht gut, ja.
No ale wydaje mi się, że i tak ta bomba nam się by przydała, Gamora, po prostu, żeby to był... No, ja, ja i tak nie mam nic do stracenia, ja mam na sobie opaskę, jakby to można powiedzieć.
No, no jakąś bombę to musimy, kurwa, mieć.
To jest albo w te, albo we w te, albo mi się uda, albo mi się nie uda. Potem tak, że będę poszukiwany, zmienię tożsamość.
Są dwa uda. Nie.
Ile mi pieniędzy za to przyniesiecie?
No zależy co, jeżeli bomba jest warta, a C cztery jest warte milion, to ta mini bomba.
Mogę wam dać małą bombę, on trochę z- mocniejszy ma zasięg rażenia.
Ale to ile, ile jest wa wa warta mała bomba? Bo mi ktoś mówił, Janek, że, że, że jakaś bomba jest warta sześćset koła, coś takiego.
Mała bomba. Mała bomba to jest tak, już liczę. Mała bomba jest warta trzysta tysięcy.
Dobra, a czym się różni na przykład taka bomba za milion? Co ona ma takiego w sobie?
Bomba za milion? Ale to mówisz o zegarowej czy o tej C cztery?
No, ja się nie znam, znaczy znam się, ale nie, nie wiem, jak tutaj, czym, czym się...
Bomba za milion wypi*** cały teren do Departamentu Sprawiedliwości, jakby cały ten kwadrat będzie k***a płonął, nikt tam nie, przy, nie ma szans, k***a, ustoi na nogach, wszystko wybuchnie, co tam żyje, k***a, zdechnie.
Aha, aha, a.
Powiedzmy, że te miejsce, gdzie stoimy, jakbyśmy tam y, za tym silosem położyli bombę, to to wszystko tu k***a by było roz... w pył.
Ja p***, zajebiście, dawaj nam C cztery.
<laughs>
<laughs> W powietrze, wszystko.
Nie, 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 no spokojnie, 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 spokojnie.
Blitzkrieg, robimy Blitzkrieg diamentogłowy, robimy Blitzkrieg Santos.
O.
Dobra, chodźcie do śmigłowca, pokażę wam.
Ja to...
Wow, wow, ale ku... Co to jest w ogóle w śmigłowiec?
A gdzie w ogóle, gdzie, gdzie, gdzie praca?
Nie wiem, pewnie jakieś buty sklejał.
Pewnie psa wpierdolę gdzieś za rogiem.
No, możliwe. Wow, tu masz tak ten te, te, telewizor z tyłu.
Wow.
Ta, ta, ta. Czasami oglądam kreskówki. Dobra, więc olbrzymia bomba warta o, milion, no ponad milion, milion pięćset może dolarów, coś takiego. Zależy, zależy w jakiej cenie C cztery, znaczy C cztery, ładunki wybuchowe uda wam się z, zakupić. To powiedzmy, że milion trzysta ty-, tysięcy dolarów. Ona generalnie doszczętnie wypija dosłownie od tego drzewa, który jest na departamencie pod nami, do samego rogu. To wszystko będzie płonąć, będzie się tu palić przez w chuj długo czasu i będzie to wszystko jeżeli byście połączyli tą bombę idealnie na środku jakby tego kwadratu.
Ale zajebiście, mam ciarki, mam ciarki, zróbmy to.
Cała ta strefa k***a, będzie, będzie k***a, rozjebana.
Oddamy dwa razy tyle.
No nie mogę wam dać k***a, olbrzymiej bomby, bo nawet ja na taką nie mam.
No bo słuchaj, ja z jednej strony sobie tak myślę, że, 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 po, po, poczekajcie, bo to, bo, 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 ale po, poczekajcie, poczekajcie.
Ej, Dajmondzik, robimy chuj okup za rzekę, bierzemy cztery bańki i kupujemy bombę.
Ja, ja, ja bym chciał za, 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 zatruć tą rzekę w, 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 w widowiskowym stylu. Z jednej strony Gamora, jak będziemy mieć po, po, porwaną osobę i tych zakładników, to, to będzie takie trochę, trochę, trochę dupne. Wolałbym mieć jednak tą bombę gdzieś w kieszeni i mieć ją przylepioną do tych, do tych beczek, które mielibyśmy rzucić do tej rzeki, żeby, żeby nie, no nie wiem, kurde.
Ale wyobraź sobie, że... Nie? No, no w sumie fajnie było, jakby to wybuchło, zanim to wleci do rzeki, ale wyobraź sobie, że wysadzamy beczki, kur...
mini bombą, to wlatuje do rzeki, a my następnego dnia kupujemy od pana małpy wielką bombę i wysadzamy kawałek miasta. I wszyscy szukają jeźdźców apokalipsy. Taki plan mieliśmy kiedyś, diamentogłowy.
Ale skąd wy znajdziecie tyle, skąd wy tyle pieniędzy ogarniecie, powiedzcie mi.
No właśnie, jak będziemy zatruwać rzekę, to powiemy, że jak nam nie dadzą czterech milionów, to zatrujemy rzekę. Oni nam dadzą cztery miliony, a i tak zatrujemy rzekę.
Mhm.
Albo nie, może wysadzimy most, na którym będą, będą po prostu osoby.
Nie wiem, ja mam wyjebane, ja chcę coś wysadzić.
Nie, nie, może być ta mini bomba.
Wielką bombę. Ja chcę po prostu coś wysadzić.
Mini bomba może być, pieprzę to. Może być.
Mini bomba będzie dzisiaj. A jak zarobimy cztery bańki i jak sobie zasłużymy, to wypierdolimy kawałek miasta.
Słuchaj, dzisiaj chcę zatruć rzekę. Jak zrobię na tym kasę, to tworzę własny biznes i po prostu będę, będę mógł być
No.
Dobra, Chmielarz, zainwestuję, zainwestuję w ciebie, dam ci mini bombę, a ty mi przyniesiesz jakiś sos z tego, który mi to wynagrodzi.
multimilionerem. Ale dobra, co w momencie, w którym tego sosu nie uda mi się przynieść? Co ja będę martwy?
Odrobimy przecież. Mamy predyspozycję, mamy talent diamentogłowy przecież. Co to dla nas kilka baniek wyciągnąć?
dwieście tysięcy kosztuje mini bomba.
A ty tam kur... Ja wyżebram, ja, ja tyle to ja żebram.
A, dwieście koła, dwieście koła, co za żart, chłopaki, co dwieście koła?
Więc jak a nie przyniesiesz mi za nią pieniędzy, to odrobisz, to będziesz miał zlecenie.
Dobra, wchodzę w to, wchodzę w to.
Zgadzamy się.
A.
Diamencik to odrobi w razie czego. A my będziemy patrzeć.
Dobra, diamencik. Dam ci znać za niedługo.
Jasne, jasne, jasne.
Czekaj na kontakt.
Kim, kim, kim jest w ogóle kur...
Panowie, musimy rzeczy obgadać, musimy parę rzeczy obgadać.
ten małpa? Co? Kim on jest? Diamencik.
Małpa?
No, kim on jest w ogóle?
Teściu, to jest, to jest mój teściu.
<laughs> Ja pier...
Pierdoli.
<laughs> Nie, daj spokój, k***a.
Coś o coś, nie?
Chłopaki, co jest potrzebne na mini bombę?
A co się mam przypierdolić, no?
Pa panele, panele elektryczne...
Ile?
Nie pamiętam.
Z dwa?
Na małą czy na mini?
Na mini.
No to termit, czarny proch, panel elektryczny i...
Ile? Ile tego czarnego prochu?
Jeden termit, dwa czarne prochy, dwa panele elektryczne i osiem składników.
No dobra. Chmielarz chce coś wysadzić i podobno przyniesie z tego pieniądze, więc powiedzmy, że w niego zainwestuję.
O.
<laughs>
<laughs>
Tak jakbyś k***a na automatach zagrał, nie?
Ej, małpa, ile masz pieniędzy?
No właśnie dlate...
A co dzisiaj jest?
dlatego mi się to podoba.
Dzisiaj jest czwartek?
trzy miliony pięćset.
A, to czwartek odda.
O, a ile mógłbyś pożyczyć przyjacielowi?
A co chcesz k***a licytować?
Gantleta.
Ja też chcę go licytować.
A ile masz pieniędzy?
Licytujemy go na współę?
<laughs> Nie ch**a. Człowieku, jakie pieniądze?
A ile masz ty pieniędzy?
Mm, pięć milionów z pożyczeniem sześć milionów.
No i co, będziemy sobie podbijać?
No stary, no jakiś gotowe od miesiąca ponad. To jest wóz, na którego czekałem.
Ech, dobra. Nie wiem, zobaczymy Antek. Jak póki co ja jestem trochę na niego napalony.
A.
Czyli musisz mu, musisz mu znaleźć dupę, musisz mu
Jedzie ktoś ze mną? Kręcić to?
Mogę z tobą jechać, no.
znaleźć dupeczkę i wtedy nie będzie napalony na furę.
Dawaj, mam wóz.
Dobra, weź ta tam ze śmigłowca dwadzieścia ładunków, bo trzeba zrobić składniki.
A ty co tam, jak tam? Dawno się nie widzieliśmy, jak się czujesz?
Kurwa, czuję się jak zwykle. Czyli trochę mi się chce, trochę mi się nie chce, jestem w zmęczony, ale zjadłem dzisiaj mizerię z ziemniaczkami, kurczakiem, o Jezus.
Kurwa, nie ziewaj.
Mm, mm, aż się żyć zachciało. Ale ogólnie to troszeczkę zmęczony, troszeczkę zmęczony jestem, nie będę ukrywał, że nie.
Okej, okej, okej.
Siemano, siemano, siemano.
Ma, gottenabend, wie geht's?
Siemano.
Alles okay?
Nie mogłem się doczekać. Słuchajcie panowie, prawdopodobnie macie...
No, jest zmiana planów, nie robimy napadu na rzekę, tylko na pole namiotowe.
Ma, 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 nie, ty nie, nie, nie pucuj się, co będziemy robić.
Co? No dobra, dobra, sorry, sorry.
Miasto się dowie, miasto się dowie.
No i co, jak to wygląda, no?
Naprawdę mam ci to mówić? Macie coś, a ja mam banana.
Słuchaj, no ja mam dla ciebie paczkę, nie? Jest na moich plecach.
Mam, daj mi coś do jedzenia. Już ci wszystko tłumaczę, małpo. Już ci wszystko tłumaczę, małpo. Słuchaj, przemyślałem sprawę. Ja bardzo bym chciał zrobić yy, akcję z tym zanieczyszczeniem środowiska, ale ciężko znaleźć miejsce, żeby to wszystko ze sobą połączyć, tym bardziej, że to jest plan wymyślony w sekundę. I przemyślałem to w taki sposób, że postawimy stu zakładników na polu i my będziemy udawać wśród tych zakładników innych zakładników. Wezwiemy policję. Policja przyjedzie na miejsce i wtedy wszyscy z nas, będzie nas piątka mniej więcej, każdy będzie, będzie udawał mniej więcej po dwie inne osoby i coś. Czyli tak jakby to brzmiało, jakby to rzeczywiście stu zakładników rozmawiało i policja będzie, będzie musiała dojść do tego, kto ma dokładnie bombę. I my w zamian za to, że zdradzimy im, kto ma bombę, to będziemy, będzie, wyjdziemy im z propozycją, żeby dostać pieniądze. Będzie taka gra psychologiczna dla policji.
Dokładnie tak, a zakładnik będzie miał połkniętą bombę jak w filmie Hitman po prostu, wiesz o co chodzi?
A jak ty chcesz taką bombę połknąć?
Na kawałki potniemy, widziałem to w filmie, da się.
To kurwa nie...
Się nie słucha, jego się nie słucha, po
To nie, to nie lepiej go
To nie zadziała.
prostu będzie błąd.
rozpruć i mu wsadzić do brzucha?
Zadziała, zadziała, normalnie.
Słuchajcie, nie bójcie się, zadziała, ja wiem swoim, wszystko zadziała, wszystko zadziała, wszystko zadziała tak, jak będzie trzeba.
Widziałem to, widziałem to na filmie.
Dobra, przyniesiesz mi za to trzysta pięćdziesiąt tysięcy.
Wszystko jest zaplanowane. Nie ma problemu, to jest dla nas od
Jasne,
No.
jak otworzymy bar mleczny, będziemy mieć od chuja siana.
jasne. E, tylko jest jeszcze jedna taka mała sprawa.
No.
Potrzebujemy tylko jeszcze jednej rzeczy.
Dokładnie do dwóch.
Jak chcesz ode mnie zakładników, to ja ci tego nie zapewnię.
No, w sumie może być jedna. Nie, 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 nie. Zakładników mam, zakładników mam.
Do stu już
Są już wszyscy związani, stuwa stoi w, w piwnicy u kogoś w bloku.
na polu namiotowym.
Tylko, <laughs> tylko jest jedna jeszcze sprawa.
<laughs> A?
Um, chociaż jeden pistolet, chociaż jeden miał, jeden, ja, chociaż jeden, żeby jeden w
Daj klameczkę.
Antek, daj mu gnata.
tym polu. O, zajebiście, zajebiście. Oddam wam, panowie, oddam wam.
Dla jakiś, nie wiem, miecz czy katana.
Dobra, zrobimy inaczej. Antek, nie dawaj mu gnata. Damy wam pukawki. Ile was będzie? Pięciu?
Piątka.
To damy wam pięć pukawek.
To jest pukawka. Ja i tak nie trafiam, to dla mnie może być pukawką.
Małe pistolecik. Taki tyci, tyci, tak.
Dobra.
Ty mało taki.
Taki tyci, no.
Trzymaj. A z pukawkami to się dogadamy za chwilę.
Mamy tutaj czekać.
Nie, dostaniecie G P S a.
Ej, pokaż mi tę bombę.
Dobra.
Nie wybuchnę jej, obiecuję, tylko chcę ją zobaczyć.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Nie, zaraz, zaraz, zaraz.
Bo mu pokażę i zaraz tutaj nie będzie tego helipada, nie?
Ja.
To jest koniec. Tylko niech da znać, kiedy będą zaczynać.
Antek, musisz głośniej mówić, bo ja cię tam z tyłu zagłuszam normalnie wirnik.
Plan, kurwa, w stylu Dimy. Właśnie w ogóle słyszałeś o Dimie?
Ta. Co, co Dimie?
Właśnie zaraz będziemy o tym rozmawiać.
No mów, żółty, bo ty wiesz co najlepiej.
Wczoraj wracaliśmy z fleki i k***e, chyba nas śledziła policja. Nie wiem, Helka była tak wysoko, że, nas, że kompletnie jej nie słyszeliśmy, no i wjechaliśmy do bunkra, nie? Jak wjechaliśmy do bunkra, to zaczęliśmy słyszeć Helkę, bo już deszcz zaczął, przestał spać. Dima wyjeżdża k***, bunkra, choć mówiłem, że ma tego nie robić. No i k***, k***a, za chwilę dzwoni telefon, że ja szykuję odbicie, bo dziesięć k***a, radiowozów pod bunkrem.
Czyli zawinęli Dimę za co?
Nie wiem.
I widzieli, jak wjeżdża do bunkra.
Mhm.
To mogą obserwować bunkier w takim razie, no.
Mogą.
Pytanie, czy oni go po prostu wysłali na wyrok, czy miał jakieś przesłuchanie, nie?
Znaczy, to wiesz, nie mogą mu nic zrobić za wjazd do bunkra, bo to taki park, podzie, podziemny parking, kurwa.
Bo równie dobrze to jest Dima, nie? No tak, tylko to jest równie dobrze Dima, który mógł mieć poszukiwanie też, nie? Na samochodzie. Albo, albo go wysłali po prostu na wyrok, albo go pytali coś o te k***a drzwi jebane tutaj, nie?
Trzeba sprzedać ten bunkier w p***u.
Cały czas k***a, jest ruchany na niego przypał.
Popytajcie na mieście, kto nie chce bunkra za osiemnaście baniek. To jest dobra zniżka.
Halo?
No, jestem free.
Dobra, słuchaj, y, przyjedziesz do mojej restauracji, ja tam za pięć minut będę. Tam gdziekolwiek indziej byś wolał, obojętnie.
Dobra, dobra.
Dobra, do zobaczenia.
Elo. No, halo.
No ty, byłem z Seanem na p***ce i on mi dał jakąś y, aktówkę, kurwa, i mówił, żebym tobie przekazał, bo chciał cię gdzieś złapać, ale nigdzie nie mógł. Powiedział, że to...
Aktówkę i masz mi przekazać?
Tak, i powiedział, że to nie jest sprawa na telefon i żebym ci to dał.
Okej, to za chwilę się spotkamy, dobra? Tylko ja jedną rzecz ogarnę.
No na luzie, ja też teraz coś ogarniam, więc jest git.
Dobra, elo. Witam.
Witam.
Siadaj, bo możecie trochę zwalić z nóg, jak pogadamy.
No, nawijaj.
E, To może zamiast zacznę nawijać, najpierw coś ci pokażę.
No, dostałem coś na Discordzie, widzę.
Zobacz sobie. Wczoraj się o tym dowiedziałem, dostałem to zaproszenie, no i...
Destiny i Sean?
No... Z tego, co się dowiedziałem, to jest dłuższa bajka ogólnie i tak jak tam jest napisane, to...
Czy ona mnie zaprosiła na swoje wesele?
No, może chciała, może nie, może się bała, nie mam pojęcia, bo nie gadałem z nią, tylko zgadałem wczoraj z Seanem i on mi to dał, a wolałem tobie to powiedzieć i pokazać, żeby nie doszło do nieewentualnych niesnasek potem. Wydaje mi się, że warto, żebyś o tym wiedział, nie? Tylko napomknąć, że z tego co wiem, to Destiny jak trafiła do szpitala, mm, poroniła. Była, była w ciąży w tamtym czasie, a jak ją, jak ją postrzelili w brzuch, to zabili wtedy dziecko.
Co? Ach, dała się zalać. Poszła w ślady matki, k***ą została.
No dała się zalać, ale tego problemu już na razie nie ma, także no. No ale ja wiem, co dla ciebie oznacza pies w rodzinie, żebyś wiedział szybciej niż później.
<clears throat>
Nie wiem, co chcesz z tym zrobić, ale ja w sobotę prawdopodobnie tam się udam, chociaż z czystej ciekawości możemy jakoś to wykorzystać na, na naszą szalę. Wiem, gdzie jest to wesele, której prawdopodobnie, w sensie jest tam na zaproszenie dwudziesta trzecia trzydzieści, no ale nie wiem, czy to się zacznie wtedy, czy tam potem, więc będę mógł dać wam bezpośrednie info ze środka, nie?
Chyba ją przehandluję zaraz za tą karakarę i się k***a skończy Dzień Dziecka.
<laughs> Nie wiem, czy ten deal teraz będzie opłacalny. Skoro wybrała tamtego, to nie wiem, czy wiecie, chce to wpierdalać. Trochę też się mną zabawiła. Tak sobie wczoraj nad tym kminiłem. Wydaje mi się, że... Bo ona miała tą amnezję ostatnio. Z tego co wiem, to odzyskała również całą pamięć, bo na szpitalu jakieś elektrowstrząsy jej zrobili jakąś metodę tam kur- konwencjonalną, coś i udało jej się odzyskać całą bądź większość pamięci na pewno. Ale jak się spotkaliśmy po raz pierwszy, spotkaliśmy się dwa razy, to była jeszcze świadoma tego, że, że jest z Seanem, że jest w ciąży, więc wydaje mi się, że nasze spotkanie wynikło tylko z tego, żeby nas skłócić jeszcze bardziej, żeby zaczął się Siać dym na mieście, a tymczasem oni odejdą w zapomnienie, bo będziesz na mnie zwracał uwagę, a nie na nich. Wszystko mi się to nie podoba, bo wykorzystała mnie w tamtym momencie.
Jutro w tym domu, y, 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 pojutrze w tym domu jest wesele, tak? Które jest tam na tym...
Ta, ta. Mogę pojechać?
Wszystko byłoby głupio, jakby ten dom zniknął z powierzchni ziemi.
Ta. Albo jakby dwudziestu smutnych panów przyszło na to wesele jako goście niezapowiedzieni.
Nie, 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 nie. Destiny pojedzie do szpitala, bo tam będą na nią czekały wyniki, a dom przez przypadek eksploduje.
Okej. Z Seanem w środku?
A mogłem ją wydać za chmielarza, k***a.
Nie, no już, już nie przesadzajmy. <laughs> Nie wiem, czy bym wolał Chmielarza czy Thundera. Zrobisz jak uważasz. Ale w każdym bądź razie co do soboty, to będę mógł ci w tym pomóc.
Mu- Muszę sobie na razie póki co to przemyśleć. Dzięki za informację.
No wiadomo, no spoko.
Oddali wam k***a, tuning jednego auta, znaczy przegląd?
Nie, nie, właśnie, o widzisz, dobrze, że przypomniałem, nie oddali tego. Siara chyba tam był. No, Siara.
Dobra, informacja przekazana. Nara.
Dobra, dobra, nara.
Trzymaj się.
Gdzie ty jesteś?
No ja aktualnie na Megamolu czekam, aż będziesz dostępny, nie?
Zaraz tam podjadę.
Dobra.
Ju.
Nie, tu mówił, że ci dać.
Teczkę. O, to samo co dostałem od Alvareza. Mać, w teczce, w teczce. Zamia zamiast dać k***a, dziesięć sztabek złota, żeby starego kupić k***a, jakimś gestem, kałacha, k***a, nie wiem, może olbrzymią bombę, to dali mi k***a kartkę.
No,
I nawet nie z dedykacją, k***a. Nie z dedykacją. Dla szanownego El Papito. No. I
no ogólnie mówił, że myślał, czy tam ci jakiś pendrive wrzucić, czy coś takiego, nie wiem.
jakby się k***a, jeszcze jedna córka urodzi, to ją k***a, wy, wyskrobię. Jadę. Jutro chyba będziemy wysadzali miasto.
No dobra.
Ja zakładam kamizelkę, k***a, biorę gnata, zakładam maskę i k***a, robię misję. O k***a. Ła, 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 nie. Gdzie jest ten drugi, k***a? Mam kamizelkę jeszcze? Nie mam. Akurat się musieli odwrócić, nie? Dobra, jeszcze jeden. Gdzie on jest? Gdzie on k***a jest? Ja go nie widzę. O. Nie mogę wykupić w ten dom tysiąca rakiet, bo zabiję sobie córkę. Skąd oni w ogóle to mają? Oni to kupili, k***a?
Na pięćdziesiąt dwa procent wy...
Sid przesyła dwadzieścia złotych.
tą willę rakietami dalej.
To jest moja willa z zastawką. Oni tam nie mieszkają.
Sean pokryje koszty. Minigun? O. Bez kitu. Gdzie policja? A nie wiem. Trzeba wysłać screeny. P D zajęło się innym buzardem? Jakim? Chmielarzem? Skąd oni mieli znowu buzarda? O ku...
Dzwonię do bandy.
Ja p... Nie. Nie.
Że, że dwieście Kolejny zdjęty.
Nie, oni...
Za, za
Oni przesadzają. Kurwa.